Siemandero, tato.
No witam, tu dostałem taką paczuszkę.
A co to tam masz?
I kto to tu przysłał?
Tarczę.
Tarczę to przysłał.
Kapsel.
Kapsel. Patrzcie, jakie fajne tarcze mam, będziemy mieli.
Będziemy mieli jak ciąć.
Ła, kurczę, ile tu sztuk jest.
Hmm.
Pięć, pięć kompletów. Ho, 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 ale będziemy ciąć.
Super, dziękuję bardzo.
No, bardzo się przydaje to. Przydatna rzecz, dzięki. I serdecznie pozdrawiam.
<laughs> I jeszcze wjeżdża drugi prezent.
Dziękuję bardzo. No i jeszcze, jeszcze mamy taki i taki kubeczek mam od Adiego.
Patrz, co tu się dzieje. No. Petarda, to nie?
Wejcherowo, petardinho.
Petardinho.
<laughs> Dzięki bardzo.
<laughs> Będziesz miał...
No to będzie, to będzie na działeczce do picia kawy, to będzie.
No pewnie. W końcu masz porządny kubek.
W końcu doczekałem się porządnego kubka.
<laughs>
<laughs> Przez tyle lat.
No to super.
No dzięki bardzo i pozdrawiam.
Dzięki, na razie.